Witam Państwa serdecznie po przerwie i zapraszam na rozmowę z gościem Wieczoru WTK. Wakacje to czas, kiedy robimy sobie krótkie przerwy od pracy, wyjeżdżamy na urlop albo po prostu wypoczywamy. Jednocześnie jest to też okres, kiedy dochodzi do większej liczby wypadków i dramatycznych zdarzeń, w wyniku których ktoś musi dostać krew, żeby przeżyć. Krwi w mieście i w wakacje brakuje, to fakt, ale w tym roku sporo krwi krwiodawcom napsuła informacja o zamknięciu jednego z punktów, gdzie krew można oddawać. I o tym wszystkim porozmawiam z Państwa i moim gościem, którym jest dzisiaj dr Roman Klupieć, dyrektor Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Poznaniu. Witam Pana serdecznie.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panie doktorze, pewnie także do Pana dotarły głosy zaniepokojonych krwiodawców o tym, że będzie likwidowany punkt poboru krwi w Szpitalu Wojewódzkim przy Lutyckiej. Czy to jest likwidacja?
Znaczy te głosy dotarły, ale to nie jest likwidacja. To jest czasowe jakby zamknięcie tego punktu z uwagi na to, że Szpital Wojewódzki, pomieszczenia, w których aktualnie znajduje się nasz oddział terenowy, przeznaczyć chce na diagnostykę pacjentów przebywających w szpitalu. Natomiast perspektywa z informacji dyrekcji jest taka, że na koniec roku 2026, jak zostanie zakończona budowa nowego obiektu, nowego budynku szpitalnego, tam znajdzie swoje miejsce nasz oddział terenowy.
To ja jeszcze też dopytam, bo do nas dotarł na przykład taki mail, zacytuję tutaj fragment. Nie był to jakiś tam punkt, to było miejsce dostępne, przyjazne, miejsce, do którego przychodziło się nie tylko z poczucia obowiązku, ale też z poczucia wspólnoty. Wiedział pan, że tak sobie mieszkańcy Poznania, no właśnie, polubili to miejsce.
No cieszę się, że tak jest, że tam ta wspólnota powstaje. To był mały, mały punkt, ale czynny codziennie. Natomiast zabezpieczamy, udostępniamy krwiodawcom nasz oddział terenowy, naszą siedzibę główną, przepraszam, naszą siedzibę główną przy ulicy Marcelińskiej.
Marcelińskiej.
Pracujemy od poniedziałku do soboty, nawet środę i czwartek pracujemy do godziny 18. No i nasze ekipy, które są na terenie miasta Poznania, takim sztandarowym punktem jest Centrum Handlowe Poznania, te mobilne autobusy nasze, czy Centrum Handlowe Avenida.
Te mobilne punkty, prawda?
To są dwa nasze takie sztandarowe miejsca, w których oczekujemy krwiodawców przez cały tydzień.
Jak często? No właśnie.
No teraz aktualnie przez najbliższe 3 dni będziemy w Centrum Handlowym Poznania.
Gdzie można znaleźć informacje na temat, gdzie aktualnie mobilny punkt się znajduje?
Strona internetowa i tam jest wskazane, w którym miejscu, w jakich godzinach prowadzimy rejestrację.
Czyli może bliżej niż na Marcelińskiej, po prostu od miejsca naszego na przykład zamieszkania.
Może być bliżej, tak, oczywiście. Serdecznie zapraszam wszystkich krwiodawców, szczególnie w okresie letnim.
To właśnie zaraz też do tego wrócimy. Powiedzmy jeszcze o tym likwidowanym punkcie. On ma być czynny do 15 września, ale później powróci i to w nowej formule.
Do 15 września będzie funkcjonował w tej formule, która jest teraz. Natomiast Zgodnie z deklaracją dyrekcji Szpitala Wojewódzkiego przy ulicy Juraszów, koniec roku 2026 planowane zakończenie budowy nowego budynku i punkt wraca do swojej działalności.
Dobrze, to teraz powiedzmy o Marcelińskiej i o tych wszystkich punktach, gdzie tą krew na co dzień możemy oddać i będziemy mogli oddawać. Gdzie jest najkrótszy czas oczekiwania? Niektórzy, no właśnie nasi widzowie zwracają się do nas, piszą też o tym, że czasem właśnie, żeby oddać krew, trzeba siedzieć i czekać 2 godziny. A gdzie jest najkrócej, najszybciej?
No tak, jeżeli mógłbym za Państwa pośrednictwem zaapelować. Krew jest potrzebna codziennie. Szanowni słuchacze, codziennie, czyli przez 365 dni w roku, a nie tylko w poniedziałek i czwartek. No niestety w poniedziałek i czwartek jest bardzo duże zainteresowanie krwiodawców w tych dniach. Co za tym idzie, no niestety te kolejki się wydłużają.
Dlaczego? Bo jest 2 dni wolnego, prawda?
Zapraszamy w piątek, no tak chyba wynika z tego. Zapraszamy w piątek, gdzie nie ma kolejek. Zapraszamy we wtorek, nie ma kolejek, jest bieżąca obsługa krwiodawców. Także jeszcze raz pozwolę sobie za Państwa pośrednictwem. Codziennie jest potrzebna krew.
I to każda krew, prawda?
Każda grupa, zapraszamy wszystkich krwiodawców. Proszę zapoznać się na stronie internetowej, jak się przygotować do oddania, bo to jest bardzo istotne i ważne. No, aktualnie nie mamy zbyt wysokich temperatur, ale pewne podstawowe zasady powinny zostać zachowane.
No bo przecież nie każdy krew może oddać, prawda? Trzeba być osobą pełnoletnią i zdrową.
Minimum 18 lat, zdrowa osoba po lekkim posiłku i dobrym nawodnieniu. To jest bardzo istotne.
Ważną informacją jest też to, że można na przykład skorzystać z rejestracji przez internet, czyli nie trzeba przychodzić, że tak powiem, z marszu, tylko można się wcześniej zarejestrować i no, zaklepać sobie to miejsce.
Można umówić sobie godzinę wizyty.
No właśnie, chyba warto z tego korzystać i rzeczywiście poznaniacy z tego korzystają i nie tylko poznaniacy.
Tak, korzystają, bo w naszych oddziałach terenowych rozsianych na terenie województwa wielkopolskiego również mamy tą rejestrację internetową i ona usprawnia jednak tą pracę. No nie ma tego czasu tak zbyt długiego oczekiwania.
No właśnie sprawdzaliśmy to dzisiaj i żeby się zarejestrować, to najbliższy wolny termin jest na piątek. Dzisiaj mamy poniedziałek, czyli jednak tych dawców nie jest aż tak mało.
Tak, bardzo się z tego powodu cieszę, ale tak jak już wcześniej wspomniałem, w piątek też zapraszamy.
<laughs> Czyli to są te poniedziałki i czwartki, prawda?
To są słynne poniedziałki i czwartki.
W jakiej krwi obecnie brakuje najbardziej? Na kogo czekacie w szczególności?
No, grup minusowych, tak, to jest jakby najbardziej istotne, ale z każdą grupą zapraszamy do oddania krwi pełnej. Mamy okres wakacyjny. No, można powiedzieć, jak rok rocznie ten problem niestety powraca do służby krwi, że dawców nam ubywa w tym czasie. No, każdy myśli chyba raczej o wakacjach, o wyjazdach wakacyjnych, aniżeli o fakcie oddania krwi. Jak mógłbym tylko też zaapelować za Państwa pośrednictwem, żeby oddać, zanim wyjadę na wakacje, żebym oddał tą jedną jednostkę krwi.
No właśnie, tak się zastanawiam, z czego to wynika, czy rzeczywiście z tego, że ludzie wyjeżdżają na wakacje, no to na pewno, ale w wakacje mamy więcej dramatycznych wydarzeń, które no właśnie potrzebują, powodują to większe zapotrzebowanie na krew, prawda?
No tak, no przemieszczamy się, tak? Przemieszczamy się, no różne zdarzenia nieprzewidziane się pojawiają. No co za tym idzie, to wymaga interwencji medycznej, a w wielu przypadkach jest to związane też właśnie z podaniem składników krwi.
Ci, którzy też oddają krew, często jej nie mogą oddać, pomimo że spełniają te warunki, bo na przykład wyjechali w miejsca, gdzie są narażeni na choroby tropikalne, albo zrobili sobie tatuaż, no bo to też pewnie najczęściej teraz w tym <laughs> okresie, nie wiem.
Dlatego pozwoliłem sobie chwilę wcześniej zaapelować, że zanim wyjadę na wakacje, to oddam jednostkę krwi. To jest właśnie to, co pani przed momentem powiedziała. Wyjadę w obszary, gdzie no, jest sytuacja epidemiologiczna niepewna, wracam i mam pewną karencję. A jeżeli oddam przed wyjazdem, no to tej karencji nie mam.
Na waszej stronie też jest ważny komunikat dotyczący oddawania osocza. O co chodzi, panie doktorze?
Teraz przekierowaliśmy wszystkich dawców z uwagi na brak krwi, krwinek czerwonych, czyli tak zwanej krwi. Tak, staramy się przekierować wszystkich dawców na oddawanie krwi pełnej, bo ona jest najbardziej potrzebna. Osocze jest zawsze mniejsze zapotrzebowanie jest.
No właśnie, jak wygląda takie oddawanie osocza? Ono się różni od oddawania tego standardowego oddawania krwi?
Tak, bo nie mamy krwinek czerwonych, czyli tego, co idzie do szpitala, na przykład przy operacji.
No to jak to wygląda?
Czyli to jest filtrowane przez takie urządzenie, tak? I krwinki czerwonej płytki krwi wracają do krwiobiegu, a osocze jest odfiltrowywane i przekazywane do zamrożenia.
Trwa to jakoś dłużej, gorzej się później czujemy, czy?
Dłużej. To jest dłuższy proces. Tak, to jest dłuższy proces. Czy się czujemy gorzej? Chyba nie, no dawcy nie jakoś nie.
Dawcy nie mają się czego obawiać.
Nie, tu nie ma żadnego problemu z tym. Tak, jest to proces dłuższy, no bo on wymaga przefiltrowania. Tak, w związku z tym no, to czas trzeba poświęcić troszeczkę dłuższy, aniżeli na oddanie standardowej jednostki krwi.
No ale warto. Przypomnijmy też o tym, że po oddaniu krwi ma się właśnie te 2 dni wolnego, bo to też przecież na pewno wiele osób zachęca, może nie każdy wie. Czy coś jeszcze dostaje od was krwiodawca?
Krwiodawca dostaje zaświadczenie o ilości oddanej krwi, czyli tak jak pani wspomniała, 2 dni wolnego. No, następnie w systemie statystycznym no, oczywiście dopisywane jest tam kolejne oddanie i po oddaniu odpowiedniej ilości krwi otrzymuje medal, podziękowanie, dyplomy, tak, otrzymuje posiłek regeneracyjny, który jest i na koniec roku można sobie odliczyć od podatku ilość oddanej krwi, przelicza się przez przysłowiowe złotówki.
No i czekoladę oczywiście.
Tak, jest czekolada.
Wiele krajów oferuje także rekompensatę pieniężną za oddaną krew lub jej składnik, zwrot kosztów dojazdu do placówki zajmującej się krwiodawstwem. U nas też jest ten posiłek regeneracyjny. W niektórych krajach istnieje możliwość odliczenia właśnie darowizn może warto wprowadzić w Polsce. No niektóre rzeczy są z tych rzeczy, ale właśnie te płatności
Płatność nie jest dobrym pomysłem. Przepraszam, nie jestem zwolennikiem tego. To będzie zawsze wzbudzało jakieś kontrowersje. To ma być honorowe. Jeżeli honorowe, to zostańmy przy tym honorowym i lepiej będziemy się czuli jako bohaterscy oddający krew na potrzeby innych.
innych osób. No właśnie, często słyszymy też o oddawaniu krwi na rzecz kogoś. Ten potrzebujący ma określoną grupę krwi, a nam się mówi, wtedy słyszy się, że to nieistotne, o co chodzi.
Znaczy, nie no, jeżeli chcemy oddać, możemy dedykować tą daną jednostkę, ale jeżeli ona z grupą krwi no nie jest spójna, no to oddajemy no po prostu symbolicznie.
Na pewno nie tej osobie, prawda?
Symbolicznie możemy tutaj wewnętrznie poczuć tą dobrą wolę, że oddaliśmy na przykład na wujka, ale tą krew otrzyma powiedzmy inny pacjent, a wujek otrzyma krew zgodną ze swoją grupą.
O czym jeszcze warto powiedzieć na koniec już naszej rozmowy właśnie? Może warto jeszcze o coś zaapelować, gdzie uzyskać wszelkie informacje na temat tego, jak oddać krew, dlaczego warto to robić.
Jeżeli honorowy krwiodawca chciałby się zapoznać, to zapraszamy na stronę. Tam jest pełna informacja mówiąca o tym, jak się przygotować do oddania krwi, gdzie można oddać tą krew, czyli mówimy o naszych ekipach, czy o Centrum Krwiodawstwa na Marcelińskiej lub oddziałach terenowych i w jakich godzinach. I tam jest też link do rejestracji internetowej. Także bardzo serdecznie wszystkich honorowych krwiodawców i tych, którzy chcą zostać honorowymi krwiodawcami, zapraszam.
Dziękuję panu bardzo serdecznie. Państwa i moim gościem był dziś dr Roman Klupieć, dyrektor Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa. Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję pani. Do zobaczenia, szanowni państwo, w Centrum Krwiodawstwa.
Dziękuję państwu za uwagę. Bądźcie z nami. Wieczór WTK trwa.